Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami po raz kolejny na moim kanale i dzisiaj odcinek, który muszę się przyznać trochę mnie zestresował. Um, dlaczego? Ja już niejednokrotnie wspominałam Wam, że zdaję sobie sprawę, że wolicie reading vlogi, w których czytam kilka książek naraz oraz pokazuję trochę ze swojej codzienności, bądź podsumowania czytelnicze, zestawienia różnych książek, takie filmy, w których po prostu siadam przed kamerą i opowiadam o jednej książce, nie do końca cieszą się zainteresowaniem. Do tej pory staram się zrozumieć, dlaczego tak jest, ale jest jak jest i to trzeba zaakceptować i to nie chodzi tylko o mój kanał, z tego co się orientuję. Natomiast e, myślałam o tym chwilę, e, jak chciałabym przedstawić Wam moją opinię dotyczącej książki Zaginione z Willowbrook i doszłam do wniosku, że taka forma jest jedyną właściwą, bo po pierwsze jest to bardzo dobra powieść, ale e, jest bardzo smutna, oparta na prawdziwych wydarzeniach, szokujących wydarzeniach i jej się po prostu należy kilka minut takiego szczerego opowiedzenia o niej. Nie chciałabym tutaj się niczym rozpraszać i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu finalnie zdecydowałam się na tę formę i już może skończę się tłumaczyć i przejdę do sedna. Więc jeśli chodzi o Zaginione z Willowbrook autorstwa Ellen Marie Wiseman w tłumaczeniu Ewy Borówki, jest to mój dumny matronat, patronat, matronat. Gdy dostałam propozycję objęcia patronatem tej książki, to byłam naprawdę przeszczęśliwa, bo może kojarzycie, że inna powieść Ellen Marie Wiseman, czyli To, co zostawiła, którą tu pięknie wystawiłam, to jedna z moich ukochanych książek. Uważam, że Zaginione z Willowbrook powtórzyła sukces tej właśnie książki, o której wspominam. Tytułowa Willowbrook to w swojej pełnej nazwie Szkoła Stanowa Willowbrook, która działała między rokiem czterdziestym siódmym a osiemdziesiątym siódmym. Wstępnie była to placówka dla dzieci oraz osób w wieku nastoletnim, które wykazywały jakiekolwiek symptomy niepełnosprawności intelektualnych, ale później z czasem e, zrobiło się to miejsce, do którego e, wysyłano dzieci niechciane, dzieci sprawiające kłopoty. Um, Naprawdę y, trudno byłoby zdefiniować, czym pod koniec y, zajmowała się ta placówka, bo na pewno nie leczeniem zaburzeń psychicznych. Było to miejsce, w którym panowały dramatyczne warunki, brakowało jedzenia, brakowało środków sanitarnych, brakowało personelu. Dochodziło do takich sytuacji, że na trzydziestu bądź czterdziestu pensjonariuszy e, przypadał jeden opiekun. Jeszcze raz e, przypomnę, była to placówka stanowa, to e, rząd, to, to To, to urzędnicy odpowiadali za to, by dbać e, o finansowanie tego miejsca, a tak naprawdę nikt nie robił z tym nic. Jedyne, co odbywało się w WILLOWBROOK zgodnie z planem, to eksperymenty medyczne, które niestety były tam przeprowadzane. Działo się tam naprawdę dużo zła i wiele osób, wydaje mi się, jakoś tam automatycznie pomyśli, że no było tak, że to personel em, znęcał się nad pensjonariuszami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście udowodniono kilka takich przypadków, ale było też tak, że zarówno, zarówno pacjenci, jak i personel, obie te grupy były ofiarą systemu. Było tam, było tam też wiele osób, które przychodziły do pracy tylko, żeby w jakikolwiek sposób pomóc. I teraz tak, w internecie znajduje się bardzo dużo zdjęć, które zastanawiałam się, czy mogę je wstawić, ale wydaje mi się, że to są takie zdjęcia, które YouTube od razu by um, określił jako niepokojące treści i stwierdziłam, że lepiej, żeby tego nie robić. Chcę Wam tylko powiedzieć, że jeśli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, to naprawdę dużo fotografii dostępnych jest w internecie, dużo szokujących fotografii. Jest też film dokumentalny, który bardzo Wam polecam i zostawiam go w opisie, jeśli chcielibyście troszkę więcej odkryć na temat samego miejsca Willow, WILLOWBROOK. To miejsce zostało zamknięte, wszystko zaczęło się mm, tak naprawdę dziesięć lat przed finalny, finalnym zamknięciem. Jeden z ówczesnych dziennikarzy telewizyjnych jakoś się tam dostał i nagrał to, co się tam dzieje, ujawnił to, upublicznił i później to było takim katalizatorem do zmiany. Natomiast no, mamy tutaj trzydzieści lat cierpienia. Ja byłam zszokowana, ja nie wiedziałam o istnieniu WILLOWBROOK. Gdy zaczęłam czytać tę książkę, zaczęłam interesować się tematem, to naprawdę nie mogłam, nie mogłam uwierzyć po prostu w to, co się, to, co się działo, zwłaszcza że no, to się wydarzyło pięćdziesiąt lat temu. To nie są jakieś czasy, wiecie, które trudno sobie wyobrazić. Wiele osób, które były za to odpowiedzialne, do tej pory żyją i, i, i na pewno mają się dobrze. Ale żeby już tutaj tak nie krążyć po orbitach, podsumowując, moi drodzy, istnieje naprawdę wiele ciekawych opisów, fotografii oraz dokumentów dostępnych w internecie, jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat samego miejsca. Natomiast historia, którą wykreowała Ellen Marie Wiseman, dzieje się właśnie w WILLOWBROOK. I teraz tak, powiedziałam, że jest wiele zdjęć, jeśli chcielibyście zobaczyć, jak to wyglądało. Muszę naprawdę przyznać, że autorka świetnie oddała atmosferę tego miejsca. Ona na przykład opisywała takie przeróżne um, drewniane łóżka na kółkach, w których e, spali i przewozili się nawzajem pensjonariusze. Ja nie do końca byłam w stanie sobie to wyobrazić, a gdy oglądałam zdjęcia, to wszystko gdzieś tam skoczyło na swoje miejsce i miałam pełny obrazek tego, jak to tam wyglądało, jeśli chodzi o wyposażenie.
Um, więc naprawdę możecie tutaj zaufać autorce, że ona zrobiła dobry research, o którym zresztą opowiada z tyłu książki. E, A również nic dziwnego, ponieważ to nie jest pierwszy raz, gdy ona w swojej twórczości porusza tematykę właśnie takich placówek, w których to państwo zabierało się, bo to zawsze ona tutaj opisuje oczywiście czasy przeszłe, zabierało się za leczenie osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Tak właśnie było w to, co zostawiła, tylko tutaj mamy lata siedemdziesiąte, tutaj mamy, tutaj wszystko zaczyna się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i tutaj, i tutaj mamy Nowy Jork i tutaj, i tutaj mamy dwa e, zakłady, które istniały naprawdę. Tutaj mamy Willowbrook, a tutaj mamy szpital psychiatryczny Willard. Mm. Więc naprawdę tutaj cały czas będę się starała <laughs> nawiązywać. Słuchajcie, no fenomenalna jest twórczość tej autorki. A teraz już przechodząc do treści tej książki, wszystko zaczyna się od szesnastoletniej Sage. Tutaj główna bohaterka jest dość młoda, ale to absolutnie nie oznacza, że, że to jest docelowy wiek czytelników tej książki. Sage właśnie dowiedziała się czegoś zupełnie szokującego. Odkryła, że jej siostra bliźniaczka żyje. Dlaczego jest to dla niej szokujące? Ponieważ e, jej rodzina wmawiała, rodzina wmawiała dziewczynie, że Rosemary, czyli ta druga siostra bliźniaczka, e, już dawno nie żyje, zmarła w szpitalu podczas próby leczenia bardzo silnego zapalenia płuc. Dziewczyna pamięta, że faktycznie siostra kaszlała, dusiła się, em, nie mogła nic odkrztusić i została zabrana do szpitala. I dlatego od razu w to uwierzyła, przeżyła żałobę, była na pogrzebie, wszystko, wszystko było tak, jak powinno. Natomiast gdzieś tam we wspomnieniach dziewczyny pozostały różne momenty, w których siostra zachowywała się bardzo dziwacznie, ale nigdy nie myślała tak naprawdę, co dokładnie działo się z nią po prostu. Gdy, gdy siostra odeszła, ona wymazała tę chwilę z pamięci. I wszystko się zaczyna od telefonu, który odbiera jej opiekun Sage. Dowia- rodzina dowiaduje się, że Rosemary zaginęła, że gdzieś w jakichś okolicznościach po prostu zniknęła z Willowbrook i jest poszukiwana. I właśnie tak Sage dowiaduje się o tym, że nie dość, że jej siostra żyje, to od wielu lat pozostawała w zamknięciu w zakładzie dla obłąkanych. Ona tak to nazywa w myślach, ponieważ pomimo tego, że wie, że jest to szkoła stanowa, to wszyscy w Nowym Jorku wiedzą, co się tam dzieje, a przynajmniej krążą takie miejskie legendy i ona od razu myśli sobie o tym miejscu jak o takim zaułku, przytułku dla osób chorych psychicznie, którym, dla których nic się nie da zrobić i że panują tam dramatyczne warunki. Gdy ona dowiaduje się, że jej siostra przebywała tam przez tyle lat, a bez kontaktu z rodziną, ponieważ matka cały, cały ten czas utrzymywała, że, że, że siostra nie żyje, przeżywa prawdziwy szok.
I bez wiedzy nikogo, bez pozwolenia, bez wiedzy nikogo udaje się na Staten Island, jedzie autobusem um, i, um, i po prostu chce zrobić wszystko, by odnaleźć siostrę, by natychmiast dowiedzieć się e, tego, e, co może. Na miejscu, <laughs> co dzieje się na miejscu, moi drodzy? Powiedziałam Wam już, że są to siostry bliźniaczki, że dziewczyna nic nikomu nie powiedziała, nie powiedziała swoim opiekunom. Nie będę tutaj wnikała w jej, w jej sytuację rodzinną, ponieważ jest dość skomplikowana, więc po prostu nikt nie wie o tym, że ona pojechała do Willowbrook i gdy ona dojeżdża na miejsce, zaczyna się tłumaczyć, no to nie jest spoiler, muszę Wam powiedzieć o tym, co się dzieje, by w jakiś sposób zareklamować Wam tę książkę, namówić Was, by, byście po nią sięgnęli. Ona zostaje uznana za swoją siostrę i natychmiastowo pozbawiona e, wolności, bo inaczej tego się nie da nazwać, zostaje skrępowana, po, e, zostają jej podane bardzo, bardzo silne leki e, i zostaje po prostu zamknięta w Willowbrook jako Rosemary. Nikt nie chce jej wierzyć. Tak naprawdę nikt nie chce z nią rozmawiać, nikt nie wysila się, by z nią porozmawiać. Jakby liczby z powrotem się zgadzają, jedna uciekła, jedna wróciła, po co tutaj zawracać sobie głowę. Natomiast jest to tak przedstawione w książce, że personel faktycznie wierzy, że jest to Rosemary, tylko personel nigdy nie wiedział o tym, że jest jakaś siostra bliźniaczka. Ta matka wszystko tuszowała. Um, I żeby było jasne, moi drodzy, tutaj wracając na chwilę do... Y do noty historycznej, myślicie w ten sposób później o rodzicach dzieci z Willowbrook, ponieważ tutaj akurat mamy taką postawę matki. To nie jest tak, bardzo często było tak, że rodzice naprawdę nie wiedzieli, naprawdę nie wiedzieli, myśleli, że ich dzieci są w dobrych rękach. I wracając już do tego, co dzieje się tutaj. Eee, Sage zostaje zamknięta w Willowbrook i kończy się wszystko. Jest odcięta od rodziny, nie ma prawa do telefonu, nie ma, nie dostaje porządnego jedzenia, zresztą, zresztą jak wszyscy, nie ma dobrych warunków sanitarnych. Jest to w pełni zdrowa, świadoma dziewczyna, której, która zaczyna przeżywać koszmar na jawie. Co dalej? Również, co jest bardzo ważne, ona jest traktowana jako swoja siostra bliźniaczka Rosemary, która uciekła. Nie dość, że uciekła, to jeszcze przez wiele lat sprawiała naprawdę wiele problemów. Generalnie przyszło zapłacić za to wszystko karę, bo ta, ta ucieczka to była już, już taką wisienką na torcie. No i tutaj generalnie cała książka skupia się na przedstawieniu nam tego, co przeżywa dziewczyna, ale mamy również wątek kryminalny, który jest bardzo interesujący, ponieważ jest to kolejna część inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Mamy tutaj postać tak zwanego Corpse'a. O, o tej osobie um, Sage słyszy już, zanim w ogóle dowiedziała się, że ma siostrę. Jako mieszkanka Nowego Jorku, tak jak wszyscy inni, słyszała już miejskie legendy na temat tego domniemanego seryjnego mordercy. Wszyscy wiedzą, że coś niebezpiecznego dzieje się na Staten Island, dochodzi do wielu zaginięć, porwań, Powtórzyłam się tutaj, napaści, nawet niewyjaśnionych zbrodni i powstała legenda o seryjnym mordercy, zabójcy Corpse'u. I to jest postać, która inspirowana jest prawdziwą osobą, która kiedyś pracowała w Willowbrook, a później też ten mężczyzna, chodzi tutaj o, przepraszam, André Randa, i on został skazany za domniemane zabójstwa, a na pewno udowodniono, udowodniono mu porwania dzieci. Dziewczyna bardzo szybko orientuje się, że wiele osób przebywających z nią w Willowbrook szczerze boi się Corpse'a, że faktycznie taka osoba istnieje i stanowi realne zagrożenie. I to jest moment, w którym dziewczyna bardzo zaczyna się martwić o swoją siostrę, ponieważ dzieje się w jej życiu ogromna tragedia. Ale nie zapominajmy, że jest ta siostra, która zaginęła i mm, tutaj już tak naprawdę nie mogę zbyt wiele Wam zdradzić. Dziewczyna stara się rozmawiać z wieloma osobami, ale jest to naprawdę trudne. Stara się dowiedzieć czegokolwiek na temat swojej siostry. E, pojawiają się tutaj w książce dwie postacie męskie. E, nie będę wchodziła w szczegóły, ale e, są to dosyć e, istotni bohaterowie, którzy w jakiś sposób pomagają dziewczynie, gdzieś tam znajduje jakąś pomocną rękę, ale jak to bywa w takich powieściach, nic nie jest tym, co mogłoby się wydawać i końcówka tej książki naprawdę zaskakuje. Ten wątek kryminalny jest tutaj naprawdę ważny. On tak naprawdę stanowi tutaj połowę historii, czyli z jednej strony mamy zdrową e, dziewczynę, która została zamknięta e, siłą w ośrodku dla osób chorych umysłowo, nazwijmy to tak ogólnie, a z drugiej strony mamy też wątek kryminalny, dochodzi do zaginięć, dużo osób boi się, że, że, że tak naprawdę nie są bezpieczne, pomimo tego wszystkiego, co się dzieje, to jeszcze dodatkowo osoby przebywające w Willowbrook boją się tak zwanego Corpse'a, tak jak już mówiłam, wszyscy wręcz straszą się nim nawzajem. Wydaje mi się, że to wszystko, co mogę Wam zdradzić. Nie chciałabym zbytnio przedłużać. Bardzo podobna historia przedstawiona jest w To, co zostawiła. Tutaj mamy kilkunastoletnią Klarę, troszeczkę starszą niż szesnastoletnią. Wydaje mi się, że to jest taki wiek już doroślejszy. Klara ym, nie chce zgodzić się na aranżowane małżeństwo, aranżowane przez swoich rodziców i jej bogaty ojciec zamyka ją w przytułku dla dorosłych, w przytułku dla chorych umysłowo. W międzyczasie dochodzi do krachu, ojciec traci wszystkie pieniądze i jego córka zostaje wysłana do innej stanowej placówki i tam zaczyna się jej prawdziwy dramat i mamy po raz kolejny młodą, zdrową kobietę, która zostaje gdzieś zamknięta. Także otoczka tych historii jest zupełnie inna, ale jednak to serce jest to samo i właśnie jest to Bar- ulubiona tematyka autorki, kobiety w zamknięciu. I będziemy już kończyć, ale wracając jeszcze naprawdę na sekundę do Zaginionych z Willowbrook. Dlaczego ja objęłam tę książkę swoim patronatem? Wydaje mi się, że należy Wam się kilka słów wyjaśnień. Zadecydowała jedna sprawa, ponieważ gdy przeczytałam tę ksią- przeczytałam tę książkę, nie mogłam przestać myśleć o Sage. O tym, jak musiała się czuć, o tym, jak była odważna, o tym, jakby to było, gdyby to się wydarzyło naprawdę, a jestem przekonana, że do czegoś takiego niejednokrotnie doszło w takich miejscach. Horror na jawie. Nie, inaczej się tego nie da nazwać. Takiego zamknięcia nas gdzieś wbrew naszej woli, odcięcia nas od rodziny, od przyjaciół, od wszystkiego. E, I tutaj moim zdaniem zostało to przedstawione w bardzo dobrym guście, w, w bardzo dobrej otoczce i naprawdę ta historia no sprawiła, że bardzo, bardzo długo o niej myślałam. Bardzo serdecznie chciałabym Wam ją dzisiaj polecić. Czytało mi się ją naprawdę dobrze, ale na przykład ja dostałam od Was taką wiadomość teraz na Instagramie, po tym jak zaczęłam zachwalać Zaginione, że jedna osoba napisała mi, że przeczytała tę książkę i faktycznie zgadza się ze mną, że jest to książka dobra, ale tak bolesna i ciężka, że ona nie, nie wróci już do twórczości autorki i ja jestem w to w stu procentach w stanie zrozumieć. Nawet nie wiem, dlaczego tak bardzo podobają mi się tak dramatyczne i smutne książki, skoro na co dzień opowiadam Wam o radosnej literaturze young adult e, czy literaturze dla dzieci. No, nie umiem się wytłumaczyć, po prostu książki tej autorki w stu procentach trafiają w moje serce i tym chciałabym zakończyć. Na pewno jeszcze e, niedługo wrócimy sobie do e, to, co zostawiła, ponieważ będę robiła reread i z okazji rereadu na pewno w którymś vlogu opowiem, e, tak, albo w podsumowaniu czytelniczym. To tyle. Na razie e, wyczerpałam swój limit. Nie wiem, co mogłabym jeszcze powiedzieć, by zachęcić Was do przeczytania tej książki, ale naprawdę uważam, że warto. Jeśli w jakimkolwiek stopniu ufacie moim poleceniom, to jeszcze raz serdecznie chciałabym polecić Wam przeczytanie tej książki i to już. Widzimy się niedługo w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!